Palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dziś zaczniemy rozprawiać się z tymi magnesami. Przywieszę je po prostu tutaj na lodówkę na razie jako ozdoba, a jak będzie trzeba jakąś karteczkę zaczepić czy cokolwiek, jakąś informację, to będą w użytku, ale piękne są naprawdę i ta cena, rewelacja. Dobra, zaraz Wam pokażę, co będę robić. Wczoraj wypiłam tę herbatkę i powiem Wam, że naprawdę jest pyszna, pychota. Tak fajnie relaksuje, tak fajnie wycisza. Wiecie, też w naszej świadomości, w naszej głowie jest po prostu, ale powiem Wam, że naprawdę pyszna. W smaku bardzo dobra. I fajnie sobie taką herbatkę wypić. Ja na przykład tak zrobiłam, że piłam herbatkę i w sypialni czytałam sobie książkę, kilka stron książki. Jak wiecie, to takie moje wyzwanie, więc powiem Wam, że fajnie się wyciszyłam, przeczytałam książkę, potem sobie nałożyłam krem na dłonie, wypiłam herbatkę, zgasiłam lampkę, poleżałam, pomyślałam i zasnęłam, także spoko. Właśnie dzisiaj mamie jeszcze zaniosę 10 torebeczek, niech też sobie po prostu przetestuje. Proszę bardzo, pozostałości po śniadaniu. Talerzyki jak najbardziej się sprawiły, dzieci tak się wczoraj ucieszyły, no mówię Wam, naprawdę, także talerze super, to jest action. A u mnie takie właśnie pobojowisko, dlatego że robię, słuchajcie, chlebek migdałowy. Dodałam też właśnie suszoną cebulkę, siemię lniane. Także taki chlebek migdałowy dzisiaj robię. Absolutnie jakby nie rezygnuję z żytniego, tylko po prostu ograniczam bardzo do minimum, więc taki migdałowy, niskowęglowodanowy fajnie mi się przyda, kiedy będę miała po prostu ochotę na chleb. Tak chcę ograniczyć chleb, bo stwierdziłam, że jednak troszkę te węgle trzeba jednak ograniczyć, kochani. Także mam tu siemię, mam już tutaj blaszkę i działam. No i dobrze, kochani moi, chlebek migdałowy mam już w piekarniku, tak 30-40 minut będzie się robił. No i zobaczymy, słuchajcie, on zazwyczaj wychodzi taki dość niski, mało co rośnie, natomiast fajne takie zastępstwo. Już kiedyś też często ten chlebek robiłam, no zobaczymy, zobaczymy. Fajnie sobie czasem takim chlebkiem po prostu zastąpić. I tak, dzisiaj po prostu u nas taki dzień zup, dlatego że dzieci poprosiły znowu o pomidorową. Jedno z ryżem, drugie z makaronem, a ja wczoraj kupiłam pięknego kalafiora, pokazywałam Wam, więc będę robiła, właśnie już nastawiłam zupkę kalafiorową, więc będzie i pomidorowa, i kalafiorowa. No i ten kalafior taki dość duży, więc może w poniedziałek albo jutro zobaczę, zrobię ryż z kalafiora, ale tak prosto, po prostu go starkuję, wrzucę na patelnię, dodam sól, pieprz, trochę może kurkumy albo curry i będzie taki ryż do kurczaka. Bardzo lubię, raz na jakiś czas robię. Zobaczcie, dzisiaj powtórka z rozrywki. Patrzcie, przed chwilą było ładne słoneczko. Ja tu już zaraz Wam powiem, co zaplanowałam, a tu patrzcie, co się dzieje. No właśnie, a już Wam mówię, jaki ja miałam plan dzisiaj. Więc mój plan był taki, że pójdziemy na kąpielisko. Nie będziemy się kąpać, bo ta pogoda, wiecie, taka na kąpiel nie za bardzo, ale pochodzimy sobie brzegiem, pomoczymy sobie wszyscy nóżki.
Ale nie.
No, a tu zaczęło padać. Więc zobaczymy, może potem przestanie padać, nie będzie takiej wichury, takiego wiatru, to na to kąpielisko się przyjdziemy, pospacerujemy sobie. Natomiast też miałam taki plan, chciałam dzisiaj iść na łąkę i pozrywać kwiaty polne. Bardzo chciałam, moi drodzy, zrobić sobie taki bukiet naturalny z polnych kwiatów, pójść na łąkę, gdzieś tam widziałam już jakieś ładne, kolorowe kwiaty. No i taki miałam plan, ale na razie no nie. Nie ma opcji po prostu, żebyśmy wyszli dzisiaj z domu, więc przeczekamy ten deszcz, moje dwie zupki się już gotują, chlebek zaraz będę wyjmować z piekarnika, przebieram się z tej mojej ala podomeczki, piżamki, wskakuję w coś wygodnego i lecimy dalej z tym dniem. Ja zrobiłam jeszcze takie mini serniczki, mamy tu jogurt gęsty, taki serek typu Philadelphia, troszeczkę mascarpone, erytrytol i boróweczki. I wrzucamy sobie teraz szybciutko to do piekarnika. No dobra, mój chlebek też już gotowy, posypałam go trochę sezamem i prezentuje się tak, zobaczcie. Gdybym miała, wiecie co, węższą foremkę, to on by na pewno był grubszy i wyższy. Ja mam taką dość długą, natomiast chodzi tutaj o smak, smak jest całkiem ok, także na pewno mi się przyda.
Stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
No i zobaczcie tutaj nasze ogródkowe zdobycze, pietruszka, rukola i koperek.
Ale wszystko pachnie.
Pięknie pachnie, no dokładnie, pięknie pachnie. Trochę deszcz przestał padać, więc spoko. Pietruszkę i koperek dodamy sobie na pewno do kalafiorowej. Ja miałam tyle, słuchajcie, magnesów na lodówkę. Ja miałam tyle magnesów na lodówkę, mnóstwo, ale jak wiecie, nigdy mi się to za bardzo nie podobało, więc zostało nam tylko z Sardynii i on jest na pół pobity. Tutaj mam z Turcji, tutaj też z Kemer, łazy, ale naprawdę miałam i z Maroko, nie wiem, gdzie to wszystko jest. Nelcia tutaj ciągnie krzesło, bo zawiesiłam z drugiej strony serduszka te z Action, także zaraz wam pokażę. No dobra, i serduszka już są i teraz nie wiem, kto ma z nich większą frajdę. Tutaj jeszcze jest taki aniołek i chyba Nelcia ma większą frajdę z tych serduszek. Na razie, wiecie, są tutaj jako ozdoba, zobaczcie, jak pięknie wyglądają. No ale wiadomo, jakieś karteczki tu będziemy zaczepiać, jakieś tam informacje, ale o, kto ma frajdę. Proszę bardzo. Tak, czerwony paznokieć, to było po prostu wyproszone. Także jeden czerwony paznokieć jest. Mhm.
To jaki smak?
Bardzo ładny kolor, prawda? Także mamy jeden czerwony paznokieć. Zaczyna się już etap, słuchajcie, malowania paznokietków. Nie no, z tym etapem malowania paznokci to oczywiście żartuję, ale wiecie, jeden czerwony, wiecie, jaka radocha była? Ona cały dzień po prostu pokazuje mi ten paznokietek czerwony. Powiem wam, moi drodzy, że jeżeli chodzi o pogodę, to nic w tej kwestii się nie zmieniło. Cały czas pada, cały czas wieje, także ja się pytam, gdzie jest to lato? Gdzie jest to lato?
No i powiem Wam, że dzieci właśnie teraz bawią się, zajęły się sobą, ale powiem Wam, że no już jest ciężko, tak z dwójeczką, 24 na dobę, już tak bym, wiecie, jak to my mamy, to wiemy o tym, jak to fajnie by było, żeby tak sobie dzieci poszły do szkoły, do przedszkola, prawda, żeby mieć chwilę tej ciszy, spokoju. Także powiem Wam, że dziś już było kilka takich sytuacji, wiecie, gadamy sobie tutaj szczerze, prawda? Wiem, że tutaj dużo mam mnie ogląda, nasz kanał też jest taki rodzinny, więc powiem Wam, że dzisiaj już były 3 takie sytuacje, że myślałam, że po prostu wyjdę z siebie i stanę obok. Autentycznie już po prostu miałam dość. Już mówię, basta, no ile można. A wiecie, jak to jeszcze rodzeństwo, jak to chłopiec z dziewczynką, a to to, a to tamto, a to się kłócą, a to gdzieś tam się szarpią. No serio, powiem Wam, że dzisiaj już takie miałam 3 chwile, że tak mi podskoczyło ciśnienie, że mówię, ja pierdzielę, nie. No nie wytrzymam, na księżyc zaraz was spakuję i wyślę. No, także powiem Wam, że tak, były dzisiaj takie 3 momenty, że myślałam, że już wow, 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 moja cierpliwość się skończy. Ale na szczęście emocje już troszkę opadły, znaczy troszkę opadły, na szczęście już wszystko jakby zeszło i jest okej, ale no musiałam wziąć po prostu kilka mocnych, głębszych oddechów, bo było ostro. No, ale tak czasem mamy. My mamy też tak mamy, że nie mamy nerwów, wiecie, ze stali i czasem też mamy ochotę głośno krzyknąć. Dobra, moi drodzy, więc z naszego spaceru na kąpielisko nie będzie nic, dlatego że wieje i pada i chyba też nie pójdę zbierać moich polnych kwiatów, no bo umówmy się, w taką pogodę to nic przyjemnego. No ja mam nadzieję, że to się zmieni, dlatego że chcemy pojechać sobie, czy to na jeden cały dzień, czy na dzień albo dwa właśnie na Mazury, do Augustowa. Mam nadzieję, że to się zmieni jak najszybciej. Wczoraj Wam miałam powiedzieć o tym moim duo, które po prostu uwielbiam i to jest, słuchajcie, ten błyszczyk od Diora Lip Maximizer. Uwielbiam, uwielbiam po prostu i czekajcie, jaki to jest kolor, 012 chyba. To jest chyba 012. Chyba tak, ale ten kolor jest przepiękny, to jest taki fajny nudziak i jeżeli będę miała możliwość, to na pewno dokupię sobie jeszcze jakieś kolory. I wtedy jak go używam, on jest taki bardzo delikatny, to używam też konturówki od Charlotte Tilbury, uwielbiam. I to jest oczywiście Pillow Talk, ta po prostu ta słynna Pillow Talk, przepiękna konturówka, przepiękny nudziakowy kolor. Więc tak, dzieci zjadły zupę, objadły się, powiem Wam, zjadły aż dwie miski, takim smakowała. My z Krzyśkiem zjedliśmy kalafiorową, nawaliłam tam, słuchajcie, tej zieleniny. Nawet przekonałam Krzyśka, bo on tak za pietruszką nie za bardzo, koperek od czasu do czasu, więc mówię, weź, bo to witaminy. Także też zjedliśmy taką zieloną zupę. No i tak jak Wam pokazywałam, zrobiłam te serniczki dzieciakom. W sumie dzieci zjadły jeden serniczek na pół, ja tam troszeczkę od nich pogrzebałam też. Także te serniczki, jakiś tam podstawowy przepis.
No i zrobiłam ten chleb i zaraz pewnie ktoś się będzie pytał, czy low carb, czy keto. U mnie nie, słuchajcie, po prostu chcę troszkę ograniczyć chleb, tak się ograniczyć do jednej, półtorej kromeczki dziennie, jeść więcej warzyw, więcej mięska, mniej <laughs> mniej wiecie, ryżów, kaszy, tak po prostu takie troszeczkę ograniczenie tych węglowodanów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bez żadnej presji, powolutku. Ja lubię eksperymentować, lubię sobie sprawdzać, a że ten chlebek już z mąki migdałowej wielokrotnie robiłam, kiedyś też zresztą Wam chyba pokazywałam, to myślę, a zrobię, niech będzie. Akurat mi się kończy, słuchajcie, chleb żytni. Mamy niedzielę jutro, więc chleba żytniego nigdzie nie kupię. Jutro chyba Krzysiek będzie z dziećmi piekł bułeczki wrocławskie, bardzo dobre z tego przepisu z Thermomixa, więc mówię, dobra, żytni się kończy, robimy migdałowe z mąki migdałowej. No i co, kochani, no i tyle, no. No i wiecie co, ostatnio też, tak jak Wam mówiłam, oglądałam trochę live'ów, trochę czytałam, tak się wkręciłam. Czytałam o witaminie D3, jak jest ważna i w ogóle takie top of the top teraz badania, czy jak idziecie do dietetyka, do psychodietetyka, czy też gdzieś tam, <laughs> gdziekolwiek, to jest teraz bardzo często proszone, aby sprawdzić tę D3. To jest bardzo ważne, dlatego jeżeli nie robiliście sobie jeszcze badań, 9 na 10 Polaków ma niedobór, słuchajcie, jeżeli chodzi o D3. Więc wystawiamy się na słoneczko, jeżeli nie, to suplementujemy, jemy dużo ryb, dużo nabiału, bo to fajnie też wpływa. No ale byłam totalnie w szoku, 9 na 10 Polaków ma niedobór D3, także powiem Wam, że nieźle. I też ostatnio właśnie dietetyk mówiła, że takie najbardziej częste badania, jakie zleca właśnie, to D3, glukoza, insulina na czczo, ferytyna bodajże, także to, no. Więc tak jak mówię, no troszkę czytałam ostatnio o tej D3 i dużo, dużo ciekawostek się dowiedziałam właśnie, na co wpływa, jak działa, uczucie zmęczenia na przykład w ciągu dnia, osłabienia, znużenia, to też może być niedobór właśnie witaminy D3, więc polecam sobie zrobić badania, sprawdzić i suplementować. Dobra, zrobiło się po prostu już tak ciemno, że aparat tutaj mi daje piękne światło, ale naprawdę zrobiło się ciemno, więc idę zrobić sobie kawę na poprawę humoru. Tak. Zakreślacze już są tutaj przygotowane, słuchajcie. Tak, jeżeli chodzi o CDB, to ten z melatoniną, mój ukochany, już skończyłam. Mam te o takim dość niskim stężeniu. Jak mi się przypomni, to sobie albo w ciągu dnia taką pipetkę zażyję, albo przed snem. No i zobaczcie, zakreślacze już na miejscu, dobrostan już na miejscu, także będzie zakreślane. To może oznaczać tylko jedno. Co to oznacza? To oznacza, że będzie popcorn.
I już jest gotowy.
A co robicie, Leo? Okej. Dobra, więc dzieciaki będą malować, ale pięknie pachnie. I zajadać popcorn. No i super. I tyle wyszło. Ale pachnie, co? Chciałam podłożyć Wam pod aparat.
Mega. A to jest maślany.
To jest maślany. Maślany, ulubiony dzieci Krzyśka. Ja dziś się nie skuszę, ale też bardzo lubię. I popcorn jest fajny. Taki, wiecie, mało kalorii ma, o, może tak. Także lepiej wybrać popcorn niż chipsy.
No tak.
Smacznego. Ja, kochani, muszę Wam coś pokazać. Słuchajcie, to jest moje drugie opakowanie, że ja Wam o tym nie wspominałam. Tak mi się ostatnio przypomniało, jak robiłam sobie wieczorną pielęgnację. Dajcie mi znać, czy znacie ten produkt. Może część z Was nie. Od dr Ireny Eris. To jest, słuchajcie, serum do szyi i dekoltu, które wygładza pięknie zmarszczki. Możemy używać tego serum rano i wieczorem. Przepięknie pachnie, nie uczula, cudownie nawilża, pięknie wygładza. No wiecie co? Trzeba już dbać, bo na szyi, na dekolcie zawsze najbardziej widać te oznaki starzenia. Także po 30, nawet przed 30, warto sobie te okolice kremować, nawilżać. To serum jest naprawdę rewelacyjne. To jest moje drugie opakowanie. Ja zauważyłam, że ta skóra taka tutaj właśnie na dekolcie robi się już taka, wiecie, mało spięta, więc to jest produkt, to jest taki mój cichy sekret, które mogę Wam polecić, a jeżeli jeszcze macie też duży biust i w ogóle możecie też tam naokoło sobie wszędzie posmarować, słuchajcie, także polecam Wam serdecznie. To serum ma super spektakularne działanie, pięknie wygładza, pięknie nawilża, także jeżeli jeszcze nie słyszałyście, to w ogóle ten zapach to jest po prostu sztos. Ja Wam już kiedyś wspominałam, że ja uwielbiam produkty, które pięknie pachną do pielęgnacji i ten tak właśnie pięknie pachnie. Także to jest serum do szyi, do dekoltu. Smarujemy sobie, to się pięknie, szybko wchłania. No polecam Wam serdecznie moje drugie opakowanie i aż, no jestem zdziwiona, że Wam nigdy nie polecałam. W Douglasie, Notino, wszędzie znajdziecie, też na promocjach warto szukać, także to taki mój mały sekret, jak dbam o szyję i dekolt. Pamiętacie, jak ostatnio Wam pokazywałam ten balsam o zapachu egzotycznych owoców, to zaraz go sobie przetestuję i dam Wam znać, jak pachnie. No jestem bardzo, bardzo ciekawa. Nie znałam nigdy wcześniej tej marki, także zaraz zobaczymy. O kurczę, kochani, ale petarda, OMG, jak to pięknie pachnie. Tu jest w ogóle napisane, że balsam do ciała o zapachu egzotycznych owoców, otula zmysły, nawilża i regeneruje skórę, ale pięknie pachnie. Mamy tu masło shea, witaminę E, ekstrakt z lukrecji, hydrolat z jaśminu. Matko, ja czytam w ogóle nie po kolei. Z pomocą przychodzi nasz balsam do ciała. Jeżeli potrzebujesz głębokiego nawilżenia, odżywienia, wypróbuj moc balsamu, w którym znajdziesz pielęgnujący skórę hydrolat z jaśminu, kojący ekstrakt z lukrecji, ochronne masło shea, A także ujędrniającą witaminę E. Wow, ale powiem Wam, jak to pachnie pięknie. O matko, to chyba będzie taki fajny wakacyjny balsam. Składniki naturalne, odpowiedni dla wegan. No powiem Wam, że wysmarowałam sobie ręce i nogi i sztos, totalny sztos. Zapach naprawdę koi zmysły. No i moi drodzy, zobaczcie, co my tutaj wyprawiamy. Tu się robi kanapka, tu się robi kanapka, tu dzieci skaczą. Także tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy film. Pa!
Pa!
<laughs> Hej!